Cześć! Zagadki kryminalne w klimatach noir to połączenie, któremu nie potrafię odmówić, zwłaszcza gdy dodatkowo wzbogacona jest historią z antropomorficznymi bohaterami i cieszącą oko stylistyką. To wszystko oferuje Chicken Police, które zapewniło mi ponad dziesięć godzin dobrej i angażującej zabawy, łączącej grę przygodową typu point and click z prowadzeniem śledztwa o dojrzalszej tematyce. W Chicken Police towarzyszymy Sonny'emu Featherlandowi, zawieszonemu w pracy policjantowi, któremu zostało sto dwadzieścia jeden dni do przejścia na emeryturę. Dni spędza w wynajmowanym u znajomego pokoju w starym hotelu na piciu alkoholu i zadręczaniu się wydarzeniami z przeszłości. Do czasu, aż pewnej nocy nie odwiedza go pewna długonoga, parzysto-kopytna kobieta, która w imieniu swojej kociej pracodawczyni prosi go, aby odszukał osobę odpowiedzialną za wysyłane do niej pełne pogróżek listy. Ofiarą tych nienawistnych listów jest popularna w mieście piosenkarka i właścicielka renomowanego klubu o nazwie Char Club, która na dodatek od jakiegoś czasu spotyka się z niebezpiecznym szefem wpływowego gangu. Początkowo koguci detektyw nie chce się tym zająć, bo nie bardzo uśmiecha mu się pakowanie w żadne kłopoty. Ale w końcu wygrywa ciekawość, której pomaga też wdzięk samicy i tak rozpoczyna się cała przygoda podzielona na rozdziały, obejmująca wciągający do samego końca dojrzały wątek kryminalny. Jak na grę przygodową przystało, przed nami zwiedzanie lokacji poprzez wybranie na mapie punktów docelowych, takich jak wspomniany Char Club, komisariat czy restaurację fast food. W każdej z nich natkniemy się zarówno na postaci, które pomogą nas naprowadzić na odpowiedni trop, jak i na ziomków Sonny'ego. Z czasu, gdy wraz ze swoim partnerem Martym McChickenem rozwiązywali w brawurowy sposób zagadki, które kończyły na pierwszych stronach gazet i doczekały się własnych książek pod nazwą Chicken Police. Mamy jednak wpływ na to, czy skupiamy się wyłącznie na wątku głównym, czy udajemy się do innych miejsc, aby lepiej poznać znajdujących się tam bohaterów, jak i znaleźć odpowiedzi na pytania pozornie nie mające nic wspólnego ze sprawą. W lokacjach możemy wejść w interakcję z przedmiotami i krajobrazami podświetlającymi się w odpowiedni sposób, które albo staną się dowodem bądź poszlaką w śledztwie, albo uraczą nas scenicznym tekstem Sonny'ego czy specyficzną wymianą zdań między postaciami. Podobnie wygląda to w przypadku N P C-ów. Tu jednak możemy się im przyjrzeć, porozmawiać, zadać pytania znajdujące się na naszej liście, czy przeprowadzić przesłuchanie, które odblokuje się dopiero, gdy zbierzemy kluczowe do tego informacje.
Takich przesłuchań w grze trochę się znalazło, a ich rezultat zależny jest od nas. Bowiem każda z postaci ma inny portret psychologiczny i łatwiej wyciągnąć od niej informacje, wybierając opcje dialogowe dostosowane do jej osobowości. Z kolei zły wybór może sprawić, że ta się zirytuje i nie piśnie ani słowa. W każdym z przesłuchań czeka nas wybór różnych opcji dialogowych, a na koniec podsumowanie naszych działań. Im lepiej nam pójdzie, tym więcej poszlak zdobędziemy i otworzy nam się dostęp do dodatkowych interakcji z innymi bohaterami. To w nich, jak i w opowiadanej historii, tkwi w głównej mierze siła produkcji, bo występujący tu bohaterowie są z krwi i kości, a dialogi i kwestie wypowiadane przez nich są napisane w taki sposób, że brzmią naturalnie i po prostu dobrze. Fajnie wypada też różnorodność postaci, a także dopasowanie ich stylu bycia do zwierzaka, w którego formie ci są ukazani. Mamy więc seksowną kotkę, irytującą mewę, szopa pracza z higieną na bagier czy arogancką sowę. Nie jest to jednak tak stereotypowe, jak mogłoby się wydawać i nie na tym polega też czarny humor bijący z produkcji. Bo za to w głównej mierze odpowiedzialny jest zgorzkniały protagonista tej historii, który swoje zdążył przeżyć, a rozstanie z żoną i niepowodzenia w pracy sprawiły, że patrzy na świat przez czarno-biały pryzmat i wszelkie przejawy sympatii czy optymizmu kwituje sarkastyczną i cyniczną kwestią. I chociaż humor dodaje dużo do produkcji, to nie jest on wymuszony i sztuczny, a bardzo naturalny. Dlatego często odwołuje się do popkultury, jednak w podanej formie logicznej dla uniwersum. A to jest spójne i logiczne cały czas. I po przejściu produkcji zdecydowanie chciałabym, aby na Chicken Police przygoda w nim się nie zakończyła, bo ten spokojnie mógłby trafić na karty komiksu i książek, czy do animacji i filmu. W grze znalazło się również kilka prostych zręcznościowych segmentów w formie minigier, czy to rozsupływania węzłów, zapinania suwaka, czy strzelania do celów, co od czasu do czasu przyjemnie urozmaica rozgrywkę i dodaje jej dynamiki. Nie zabrakło też w pełni opcjonalnego wyszukiwania znajdziek, tu w formie powieści Chicken Police, które w monochromatycznej produkcji nie zawsze łatwo znaleźć. Nie mogę też nie wspomnieć o warstwie audiowizualnej. Czarno-biała stylistyka, klimat lat dwudziestych i antropomorficzne postaci nadają produkcji niesamowitego filmowego klimatu, który podkreśla prezentowaną historię idealnie. Tła są bogate i pełne szczegółów, z licznymi obrazami czy plakatami działającymi na wyobraźnię. A do tego znajdziemy tu nastrojowe przerywniki filmowe i sprajty postaci. Temu wszystkiemu przygrywa naprawdę przyjemna dla ucha jazzowa ścieżka dźwiękowa, jednak dla mnie wisienką na torcie był dubbing.
Kerry Shale, który podkłada głos protagoniście, odwalił tak świetną robotę, że mam ochotę odtwarzać sobie kwestie Sonny'ego raz po raz. I nie on jedyny, bo czuć, że absolutnie każdy włożył serce, aby oddać sprawiedliwość swojej postaci. I to do tego stopnia, że gdyby wyłączyć obraz i słuchać samych kwestii aktorów, bez problemu dałoby się określić, jaką rolę ci mają odegrać.
The most colorful place in the wilderness. For all the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray, too. Uh, miss, we'd like to ask...
Please, don't be scared. I'm just really, really, really excited.
Indeed.
Moon hangs in the sky. My man has left with a golden smile. This is so funny. You can kill me, honey.
Przyznam, że nie bardzo mam też się do czegokolwiek tutaj przyczepić, a musiałabym szukać na siłę i jeśli już, to czepiać się naprawdę szczegółów, aby to zrobić. Dlatego też bez wahania Chicken Police polecam, bo oferuje soczystą przygodę w klimatach noir i robi to naprawdę dobrze i ciekawie. Więc jeśli lubicie takie pozycje, to warto ją sprawdzić. I to tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak widzi Wam się Chicken Police i do zobaczenia następnym razem. Cześć!